Hej, hej wszystkim, z tej strony Smoczak bawiący się w składanie komputerów. Zapraszam na kolejny odcineczek z PC Building Simulator IT Expansion, czyli dodatek IT, gdzie bawimy. Pracujemy w wielkiej firmie korporacyjnej, bla bla bla. Iratech chyba, czy jakoś tak. Czy to wczytywanie musi być zawsze takie długie? Ale muzyka się zmienia, to znaczy, że już. Dobra, co mamy dzisiaj? <clears throat> Potrzebuję lepszej karty graficznej. Czy możesz mi powierzyć, czy mogę powierzyć ci jej wymianę? Próbowałem sam ją zamówić, ale to, co przyszło, w ogóle nie mieści się w komputerze. <laughs> Pewnie wziął większą niż jest obudowa jego komputera. <clears throat> Sprawdź, co się nada, zanim zmarnujesz moje pieniądze na część, która będzie wystawać z obudowy. Tak przy okazji, dzisiejszego popołudnia nie będzie mnie w biurze. <clears throat> A to pracownik jest. A, to jest ten chyba koleś. Nie, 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 nie będzie mnie w biurze. Mam umówione do lekarza. Co kilka tygodni podaję mi truciznę, aby wykształcił na nią odporność. Boli jak diabli, ale w tym interesie trzeba być przygotowana na każdą ewentualność. Próbowałem tego samego z moim komputerem, ale rzekomo złośliwo oprogramowanie nie działa w ten sposób. <laughs> Jeśli dasz radę, to przeprowadź to skanowanie antywirusowe. Zdradź ci pewną tajemnicę. Gram w gry wideo. <clears throat> Tak, jestem właścicielem jednej z największych rozwijających się firm technologicznych na świecie, ale nadal muszę czasami relaksować się jak inni. Czasami oznacza to konieczność prowadzenia rozgrywki w godzinach pracy, dzięki czemu jestem wypoczęty i gotowy do udziału w następnym ważnym spotkaniu. Jednak w taki sposób mogę się zrelaksować, jeśli moje gry nie <laughs> działają nieprawidłowo. Nie wiem, co on zainstalował, ale okej. Znaczy, że jestem cierpliwy, ale takie rywanie się obrazu doprowadza mnie do szaleństwa. Jeśli nie dostanę lepszej karty graficznej, ucierpi nad tym cała firma. Ciekawe. Nie chcę wiedzieć, czy kogo zwolni. Chyba nie chcesz mieć tego na sumieniu. Ech, dobra. Ja pierdolę, co to za małe pierdzidałko. Dobra, zobaczmy, co tam jeszcze dalej. Dobra. A mógłby pokazać mi jaką kartę graficzną? Ej, to jest ten sam komputer, co miałem go wcześniej. <clears throat> Aha, to jest panel zabezpieczający z przodu. Co to ma? Aha, dwugigówkę. I muszę patrzeć się na długość. Maksymalnie 192 mm, 116 cm.
Karty graficzne. Oj! Mam tą. Za dużo, za dużo, za dużo, za dużo. Za duża. O, ta już jest fajniejsza. Z tych lepszych też jest ta. 147. Dobra, nie będzie. Dostawa! Ciekawe tylko, czemu procesor pójdzie. Tfu, zasilacz. To ma jeszcze te, jeszcze ma... On jeszcze ma na tą, na kartę M2. Ale małe pierdzidełko. Usuń wirusy. Ale pierdziawka. Aha, widzę już, co się stało. Ktoś pytał o drukarkę? <laughs> Już działa. <laughs> Cicho. Ile szanowny nasz szef pornoli naściągał? Ja pierniczę, 554. Ale tak pierdzidełko, szybko chodzi mu ten komputer. Dobra, co teraz? Następne. Poproszę okładać komputer gotowy na górę, komputery nowo przybyłe na dół. Dobra. Wracamy do e-maila. Odbierz. Aha! Jest dużo lepiej i w samą porę, bo za 2 godziny mam bardzo ważne spotkanie i przedtem potrzebuję zwycięstwa. Okej. Podobno nie ma karty identyfikacyjnej. Pracownik ma... Uch, och, musisz mi tylko zainstalować edytor obrazów. Nazywa się chyba Mugshot CC. Obiecuję, że natychmiast się tym zajmę się tym wdrożeniem. Możliwe, że trzeba będzie ulepszyć mój komputer, żeby spełnił minimalne wymagania. W dokumentach wdrożenia działu IT znalazłem informację, że można je sprawdzić za pomocą aplikacji Will it run, to jest czy pójdzie. O. Procesor jest prawdopodobnie w porządku, bo zmieniał go ostatni technik IT, ale nie wiem, co z kartą graficzną. A drukarka znowu sprawia problemu. <clears throat> Nie jest to nic pilnego, ale skoro udało ci się doprowadzić do stanu używalności, to ostatnim razem. No więc, próbowałem zorganizować naszą pierwszą sesję wdrożeniową. Nie zawiedziesz się. <clears throat> One są zawsze takie ekscytujące. Aha. Ale system rezerwacji twierdzi, że nie masz jeszcze karty identyfikacyjnej. To raczej dziwne, przecież nikt po prostu nie zjawia się tutaj znikąd. Okazało się, że gość, który normalnie się tym zajmuje, został aresztowany za kradzież tożsamości czy coś takiego. <laughs> Mamy teraz niezłe zamieszanie. Zrobiłem ci już zdjęcie za pomocą kamery budowanej w twoją stację roboczą. Tak na marginesie wyglądasz nieźle. Ale potrzebuję aplikacji, żeby wkleić je do szablonu karty identyfikacyjnej. Nie zajmowałem się edycją zdjęć od czasu zabawy w profilu MyFace 2006, ale jestem pewien, że sobie poradzę. Chcesz, żebym oddał iskierki, odblaski albo jakieś fajne filtry? Nie. Ech. To jest ten, tak? Ja pierniczę, co za ludzie. <clears throat> To jest tak, najpierw ten program, czy pójdzie? Pójdzie, czy nie pójdzie? Następnie ten mugot. A nie mi walna zainstalowane. Karta graficzna musi być większa. Ej, ma 1050 Ti i co? Czekaj, moment. Co on napisał? Aha, minimalne wymagania. Tutaj trzeba tylko kartę graficzną. RX 560. Teraz tak, przechodzimy tu. RX 570. Na pewno?
Na 560, sorry. Jak można za darmo, to lecimy. Powiem tak. Nie, to miał być 1050 Ti. On ma tą kartę. Kurde. Teraz którą? Dobra, wiem którą. Spokojnie. Wszystkie te rzeczy przydadzą się, bo za jakiś czas nasz wujek coś nam fajnego zrobi. Nie, nie zabije nas. Spokojnie. Jak dobrze pamiętam. To jest ta. Teraz tak, części obudowy. Wyrwa znowu z kablami. To jest gotowe. Dobra, to mamy następne. Odbierz. Jesteś moim wybawieniem, nie mogę się doczekać, kiedy rozpoczniemy wdrażanie i w końcu poznam cię osobiście. To już niedługo. Nie potrwa długo, obiecuję. Teraz tutaj. Zgłoszenie. Musisz mi zainstalować oprogramowanie. Musisz. Jeśli możesz... O, teraz już... Jeśli możesz, a nie musisz. Jeśli możesz, potrzebuję też programu, pewnego programu. Potrzebuję instalacji aplikacji do komputera. W końcu można zainstalować aplikację Flipside. Ma ona krytyczne znaczenie dla mojego projektu pod HH. A skoro mowa już o moich potrzebach, przydałby się uruchomić też billing z góry, proszę. Okej. Nic do wymiany, tylko samo oprogramowanie, więc lecimy. Okej. No dawaj, dawaj, dawaj.
Tak to wygląda. Internet to przerażające miejsce. Pozwól, że Blinket cię tam zaprowadzi. Lepiej nie, bo już nie wrócę. Kliknij przycisk Start, aby przeanalizować i zoptymalizować konfigurację twojej karty. Połączenie nawiązane. W końcu dzięki! Ale to w końcu dzięki to nie wiem, co miało znaczyć. No to by było jeszcze na dzisiaj tyle. No to co? Szybki zapis, nie? I lecimy z kolejnym dniem. Już mam 7000 dolarów. O, panie. Koniec dnia. Do pracy. O, Iratech ma wiele biur i czasami będzie trzeba któreś odwiedzić w celu rozwiązania problemów z komputerami. Przebywając poza warsztatem nadal może zamawiać dowolne podzespoły. Pamiętaj także, one są dostarczane tylko do głównego warsztatu. W sumie zajmę się tym od razu, więc pokażę wam jak to wygląda. Niezła fura. Jak na mnie. Co on znowu spierniczył? <clears throat> To jest inne biuro, powiedzmy. Sformatuj dyski, ponownie zainstaluj system operacyjny. No to super, no to jedziemy. Cyk. Do tego jest ten program. <clears throat> Zostałem wciągnięty w tygodniową robotę w naszych biurach w Northwest, a do tego komputer, który mi przydzielili, jest pełen śmieci. Mam pracować kiedyś całkowicie zagęcony gigabajtami losowych aplikacji plików. To niezbyt daleka podróż, więc czy możesz przyjechać i wszystko to powymazywać? Po prostu sformatuj dysk, abyśmy mogli zacząć na czysto. Zrobiłbym to sam, ale to chyba nie jest dobry pomysł. Kiedyś pomyliłem kopiuj i zwytnij i niechcący skasowałem całą zawartość naszego serwera plików. To jak on to zrobił? Przepraszam, wiem, że z niecierpliwością oczekuję w procesie wdrożenia, ale koledzy błagali mnie, abym zagrał w ich symulator zarządzania biurem i stwierdzili, czy jest wystarczająco realistyczny. Naprawdę wolałbym nie zarzucać się pracą przed wdrożeniem, ale przynajmniej otrzymuję za nią wynagrodzenie. Nie martw się, Jacek pokrywa wszystkie wydatki związane z podróżą, więc możesz wracać do swojego warsztatu tyle razy, ile zechcesz. Tylko nie próbuj zabierać ze sobą mojego komputera, ubezpieczenie nie obejmuje go poza biurem. <laughs> No i to jest tak, klikamy, start i taki piu. Dowody? Jakie dowody? Zacznij z czystym kontem dzięki Erase. Uwaga, kliknięcie przycisku ponownie usunięcie wszystkich danych z tego komputera. Republic of Games. Szybko instaluję system. No i to byłoby tyle. A, muszę zabrać swój pendrive, bo ostatnio zostawiłem. No i tyle. I wracamy. Odbierz. Dzięki za wizytę, było bardzo miło. Jeszcze bardzo przepraszam, że nie mogliśmy rozpocząć twojego wrażenia. Weźmiemy się za to po moim powrocie. I tak będzie cały czas odwlekanie do... Nie wiem. Załatw mi ten terabajt pamięci masowej Team Group T4C Vulcan. Mam do przeanalizowania mnóstwo plików i potrzebuję czegoś na teraz. Większość plików to dokumenty i arkusze kalkulacyjne, więc będę wdzięczny, jeśli zainstalujesz aplikację typu i celout. Właśnie sprawdzam moje wyciągi bankowe, kiedy zauważyłem, że moja miesięczna premia zniknęła. W dziale finansów dzieją się jakieś podejrzane rzeczy. Zapamiętaj moje słowa. Tak wyobrażam sobie to sobie jakiś podejrzany urzędnik NASA wyssa z nas gotówkę, mając nadzieję, że nikt tego nie zauważy. Mam zamiar przeczesać dokumentację finansową z ostatnich 12 miesięcy <clears throat> z grzebieniem z gęstymi zębami, a kiedy znajdę winnego, zamierzam go zdemaskować. Nie pozwolę komu się okradać. <clears throat> No, te małe gówno? Nie. No. Nie, to co trzeba było. Gdzie jest ten dysk? On jest tu gdzieś chyba. Gdzie ten dysk jest teraz? Ty, on nie ma w ogóle tego dysku, on ma tylko chyba tą tutaj. On powinien być tu gdzieś chyba. No dobra. On chce... Trochę dziwne to, no dobra. To jest pamięć czy pamięć masowa? Aha, dobra. No to tego jest, masz raz, dwa, trzy. To jest to, wulkan.
Halo? Halo? O, nie złapałem dziada. Uciekł. Zdążyć spierniczyć. Gdzie ją się instalowało tutaj? Tu jest. Bo to bym nigdy tego nie znalazł. Tego tutaj dwóch nie można włożyć dysków. W międzyczasie może się <clears throat> instalować wszystko. Jak go będę składał. Muszę jeszcze ją uruchomić, żeby działała. Znaczy mnie nie przepuści, bo piszę tylko, że dla pracowników Iratechu, ale pokazano, że działa. Aż się boję zobaczyć, co z tym komputerem jest. Dobra, lecimy. Wspaniale, mogę rozpocząć moje dochodzenie. Nie ujdzie na sucho tym zdradzieckim dusi groszom. Okej. Pracownik Astonberry. Mam kilka pomysłów na ulepszenie mojego komputera. Na przykład mam już serdecznie dosyć tego, że mój szef ma aż 32 GB pamięci RAM. Czas na wyrównanie szans, ok? Pomijając ulepszenia i takie tam, czy dałoby możliwe zainstalować <clears throat> aplikację celowo i zbadać i zadbać o prawidłowe działanie. W moim dziale jest to prawdziwy hit. Dzięki. Zwiększyć pamięć. To jest Hyper X Fury. O kurde, 16 3 4 6 6. Przynajmniej... Aha, trzeba górę usunąć, żeby usunąć boczny panel. Zajebiście.
Kurczę. O kurde. Muszę sprawdzić jeszcze, czy działa. Skąd on ma w biurze GTX 1080 Ti? Ja pierniczę, jeszcze ma... Działa. Do odebrania. Dzi. Miał być chyba dzięki. No i tak minął kolejny dzień naszej pracy. Także dziękuję Wam bardzo za ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym rozszerzeniu do PC Building Simulator. IT rozszerzenie. Z tej strony nagrywa dla Was SmoczaKrew. Ciałko.